Dzień dobry. Dzisiejsza prezentacja ma tytuł Jak zamienić dokumentację rysunkową na modele 3D. Postaram się Państwu pokazać, w jaki sposób zamienić modele skanowanej dokumentacji, taką starą, bardzo starą dokumentację, na modele 3D, które posłużą nam do budowy części, jak i całych zespołów. Proszę Państwa, przystępując do pokazania, jak to zrobić, otworzę sobie folder, w którym mam już zeskanowaną tego typu dokumentację. Czyli jest to rysunek PDF czy JPG. Najlepiej jakby to był JPG, jakiś TIFF, GIF. No i naszym zadaniem będzie zrobienie tego grzyba zaworu do zaworu hydraulicznego. No i postaramy się to zrobić w Inventorze w ten sposób, żeby z tego rysunku przenieść wszystko na model 3D. Jak należy postępować? Pierwsza rzecz to otwórzmy sobie ten element w jakimś edytorze graficznym. Ja akurat otwieram to w programie PaintNet, on jest dosyć wygodny i musimy go sobie troszkę ograniczyć. Będzie nas interesował głównie ten grzyb, prawda, ten zawór, więc ja sobie wytnę tylko ten fragment, który dotyczy tego elementu. Mogę tutaj oczywiście dalej troszeczkę. O, w ten sposób. Mam przycięty obiekt. Przytnę jeszcze końcówki tutaj, ponieważ wiem, że tutaj jest wymiar istotny w tym miejscu i to będzie jakby punkt, będzie to zestaw, który mi ogranicza wymiar, prawda? Czy będzie to zestaw krawędzi, który mi ogranicza, pozwoli mi skalibrować mój element. Czyli jeszcze troszkę mocniej przycinam element, czyli tym oknem, o, dobrze trafiłem, mniej więcej w ten sposób, proszę Państwa. Czyli tak, żeby krawędzie tego elementu odpowiadały krawędziom rysunku. Czyli mam już element. Widać, proszę Państwa, że tutaj należałoby użyć jakiegoś obrotu kątowego, żeby to dobrze spozycjonować, ale niestety tutaj tego narzędzia nie ma takiego precyzyjnego, więc zrobimy to w Inventorze. Czyli, proszę Państwa, zapisujemy ten nasz model. Zapisz jako. Ja napiszę, że to jest grzyb 2. No, 100% OK. Przejdźmy do programu Inventor. Stwórzmy nową część.
Tak, mamy nową część. Płaszczyzna XY na przykład. W szkicu możemy wstawić na przykład obraz. Naszym obrazem jest grzyb 2. Na razie go wstawimy w ten sposób. Proszę Państwa, z rysunku, który mamy otwarty na drugim monitorze lub wydrukowany, wiemy, że ta odległość od tej krawędzi do tej jest 220 mm. Więc ten wymiar pozwala nam przeskalować cały nasz element. Co również warto zrobić? Warto, proszę Państwa, punkt środkowy umieścić w tym miejscu. OK. To nam pozwoli, że ten element już jest w tym miejscu zamocowany. Następnie fajnie by było zrobić na przykład taki prostokąt tutaj. O. Za pomocą, który nam tylko pozwoli na to, żeby precyzyjnie ten element kątowo tutaj umieścić. Nie możemy oczywiście się łapać za ten szkic, no ale możemy mniej więcej, patrząc na ten element, spróbować ustawić te dwie krawędzie równolegle. Ja to zrobiłem w ten sposób. I to jest mój szkic, który będzie służył w dalszej części do obróbki. Będziemy na nim rysować. Ten element pomocniczy usuwam. Oj, przepraszam, za dużo usunąłem. Ten element oraz ten element. Zakończ. Proszę Państwa, otwieram teraz drugi szkic. Ten szkic też będzie na płaszczyźnie XY. I możemy tu już zacząć rysować, mając w podkładzie nasz zawór. Czyli zaczynam od miejsca 0, 0, idę mniej więcej dotąd. Jeżeli teraz przytrzymam, mam linię i przytrzymam lewy przycisk myszy, mogę rysować tego typu łuki. Klikam, tu jest odcinek prosty, styczny niech będzie, tu kolejny łuk idzie, tu kolejna linia prosta. Tutaj odwzoruję to wycięcie. Kolejne kliknięcie tu, tu. Powiedzmy, że tutaj idzie linia prosta, tu idzie, wracam do tego punktu, idzie, tu nie widać niestety, więc możemy to przerwać i na przykład narysować stąd linię do tego miejsca, a tutaj sobie wprowadzić łuk. Czyli muszę znaleźć tą linię, a będzie to trudne niestety. Ona jest tu.
i w tym miejscu. I mniej więcej mogę sobie wyznaczyć tego typu łuk. No i oczywiście nie wcelowałem tak jak trzeba, ale to będziemy zaraz poprawiać na... To też nie wcelowałem. Będziemy zaraz to sobie poprawiać. Tu oczywiście, proszę Państwa, powinny być wiązania zgodności oraz wiązania styczności. Tak samo tutaj. Wiązanie zgodności i wiązanie styczności. OK. Ja już sobie to ułożę. Teraz wracam do tego miejsca, gdzie mam linię. W tym miejscu zacząłem. Mogę teraz narysować, przepraszam, tu będzie znowu linia prosta, tu znowu łuk. O, złapałem ten łuk. Tak. Teraz to będziemy sobie poprawiać, także nie ma tutaj. Czyli kolejny element prosty. Wracam do tego elementu, łuk tego typu. Teraz ten element 45 stopni. Idę do środka i tu już zamykam. Ponieważ ta część będzie powstawała przez obrót, to w ten sposób mogę sobie tutaj zamknąć. Wyłączę widoczność tego szkicu i teraz mogę już poprawić zgodnie z wymiarami, zgodnie z tym, co miałem na rysunku. Proszę Państwa, pierwszy tu element 40 mm. Ta faza będzie miała 2 mm w tą stronę, również 2 mm w tą stronę. Co wiemy więcej? Tutaj mamy odtąd dotąd jest 32 mm. Idziemy dalej. Ta linia tutaj to jest kąt 45 stopni. Tutaj kawałek prosty to było 25 mm. Promień, ja wiem ile tam jest, także zaraz sobie to jeszcze 25 mm oczywiście. Tutaj może tymi średnicami się teraz zajmiemy. Odtąd dotąd to jest 110 mm.
Kolejna średnica to jest ta, to jest 105. Kolejna średnica to jest, o, tu musimy poprawić, czyli ten element, ten ma być prostopadły. Kolejna średnica to jest, proszę Państwa, 99 mm. Kolejna średnica to jest 184 dzielone na 2. Czyli ja nie muszę sobie kalkulatora używać, czy mogę sobie wprowadzać wartości i obliczać od razu. Tutaj mamy 2 mm. Tutaj ten występ ma 3 mm. Jeszcze sobie sprawdzimy, jakie wymiary mamy. Dobrze. Kolejny wymiar to jest ten kąt. To jest 5 stopni. Tak samo ten kąt to jest też 5 stopni. Dobrze, tu mamy ten wymiar, ten mamy. Tu oczywiście brakuje wiązania. Zróbmy styczne. O, przydałoby się chyba też również wiązanie zgodności. No, ja spróbuję to wiązanie. Ono już jest dobrze. O, mamy. Tutaj wiemy, że jest ta średnica odtąd dotąd to jest 46 mm. Zobaczmy, co jeszcze nie jest zwymiarowane. Czyli nie mamy wysokości podanej, czyli ten element odtąd dotąd to jest 103 mm. 81 mm jest dotąd. 81. Tutaj 3 mm już nam wyszło. Aha, tu jeszcze. Mamy jeszcze kolejny wymiar podany, że odtąd dotąd jest 22 mm. Dobra. Proszę Państwa, włączmy sobie szkic. Zobaczmy, czy on odbiega w jakiś sposób. Tu widać, że jest dobrze. Tutaj spróbujmy w ten sposób. Zwymiarujmy ten element. To będzie tutaj 30 mm. Jest dobrze. A ten promień 8 mm, może 9.
No, 8, może spróbuj, zostawmy 9. Czy możemy to przesunąć? Nie, to już są elementy związane, czyli 8 może być lepszym promieniem. Nie mieliśmy tego podanego, więc musimy jakoś rozwiązać ten problem. Kolejny promień, ten. Tu mamy ten promień, niestety chyba, a jest 8. Ten jest podany 8. Czyli wydaje się, proszę Państwa, że mamy już związany całkowicie nasz element. Tu możemy jeszcze spróbować ten kąt zmienić właśnie, czyli odtąd dotąd będzie 45 stopni. Dobra, ja wyłączę jeszcze widoczność tego szkicu. Sprawdźmy sobie wzrokowo, czy to wszystko jest... O, tu jeszcze jest niepodany promień. Tu jest rzędu 5 mm, nie, za dużo, 4. 4 mm. Jeżeli Państwo pracują na innym tle pulpitu, to byście widzieli od razu elementy, które są już zwymiarowane. Innym kolorem oczywiście ten szkic byście widzieli. Program mi informuje, że jeszcze jeden wymiar muszę podać. Ja spróbuję włączyć informację, który to jest wymiar. Aha, to jest ten. Czyli proszę Państwa, tutaj mi brakuje, ale tutaj nie muszę podawać, ponieważ ja dopasuję to do szkicu, prawda? O, czyli możemy uznać, że mamy skończony szkic podstawowy. Jeżeli ten szkic mamy już zrobiony, mogę przystąpić do operacji obrotu, gdzie osią obrotu jest ten element, OK. Czyli mamy taką bryłę bazową. Kolejna rzecz, którą powinniśmy zrobić, to jest wycięcie otworu wewnętrznego. Otwór wewnętrzny składa się na początku z takiego podcięcia na średnicy 61 mm i to podcięcie jest głębokie na 3,5 mm. Tak. Następnie, proszę Państwa, w tym podcięciu występuje otwór gwint rurowy, czyli tu bazujemy do tego. Będzie to ISO gwinty rurowe. To jest gwint G2, czyli mniej więcej, czyli ten 59, gwint G2. Ten gwint, otwór gwintowany jest ścięty i tu będzie 61 mm.
I on ma długości, proszę Państwa, on ma długości 27 mm. Nie to, tylko o tu. 27 mm i głębokość otworu też 27 zrobimy. Wydaje się ok, dobrze. Jeszcze sprawdzę tutaj. Tak. Czyli mamy wykonany gwint. Musimy wykonać teraz kolejne otwory w środku. Znowu biorę szkic, płaszczyzna kolejna, XY znowu. Za pomocą przycisku F7 mogę włączyć sobie widoczność połowy szkicu, czyli dostać się, wyłączyć widoczność połowy elementu na przykład i dostać się w środek szkicu. Popatrzcie Państwo, tutaj widać zarys mojego otworu. Te 27 mm źle zrobiłem, a więc powinno to być 27 minus tutaj ta wartość 3,5, czyli muszę wrócić do otworu i powiedzieć, że to jest 27 minus 3,5, czyli można w ten sposób. 27 minus 3,5 mm. OK. Wracam do szkicu 5, naciskam F7. No i to już widzimy, że zgadza się w tym miejscu otwór. Mogę teraz przystąpić do rysowania dalszej części otworu. Patrząc na szkic mój, rysuję ten kształt. To jest dotąd. Następnie idziemy tutaj, tutaj, do połowy, do góry, prostopadle. Tu zamykamy. Proszę Państwa, co wiemy o tym, że tu jest ta średnica, to jest, no, widać, jest nierównolegle, więc musimy coś ustawić równolegle. Ja postaram się tutaj zrzutować. No, ten element jest prosty, ten element jest dobrze. Czyli ustawmy tutaj średnicę 26 mm. Dobrze.
Tutaj 42 było. Spróbujmy zrzutować tą krawędź. Powiemy, że ta odległość odtąd do tej krawędzi jest 42 mm, czyli to jest ten element. Tutaj zaczynamy w końcu otworu, więc tu mamy te wymiary wszystkie potrzebne. 26, tutaj mamy 38, czyli 19. Głębokość tego otworu to jest 4 mm. Wyłączę teraz widoczność tego elementu, a tu jeszcze spróbujmy sobie określić na 4 mm głębokość tego podcięcia tutaj. Wyłączę widoczność szkicu, który mamy w tle i zobaczmy, czy wszystkie mamy już wymiary podane. Widać, nie mamy jeszcze długości całego otworu, czyli odtąd do tego miejsca jest według rysunku 82 mm. Tu mamy 4, tu mamy. Spróbujmy, zobaczmy, co się dzieje. Nie mamy spozycjonowanego w środku elementu, więc możemy użyć na przykład narzędzia, którego tu narzędzia użyjemy, żeby spozycjonować, na przykład narzędzia pionowe. Ten element z tym. Tu jeszcze widzę, że jest jedna czy dwie kreski czarne, czyli tutaj musimy zrzutować, powinniśmy zrzutować jakąś geometrię, na przykład geometrię tego otworu i powiedzieć, że ten punkt należy do tego elementu. Widać, że już mamy zwymiarowany całkowicie element. Znowu poleceniem obrót możemy wyciąć to wszystko. OK. Czyli mamy element wycięty. Pozostaje nam wykonanie otworu jeszcze gwintowanego od spodu na tej powierzchni, czyli tutaj centrowanie na tej średnicy. Będzie to otwór już metryczny, isoprofil metryczny 27 razy 2. Znajdźmy taki. 27 razy 2. Jest to otwór przelotowy, bez jakichś fazek.
Czyli bez gniazda, otwór przejściowy, no może być na taką długość, to przecież nie przeszkadza. Czyli tu mamy ten otwór już narysowany. Brakuje nam, proszę Państwa, jeszcze dwóch rzeczy. Brakuje nam tutaj takiego podcięcia, a ja może pokażę. O, czyli to jest tutaj takie podcięcie na 12 mm, które pozwoli nam złapać tutaj element w przypadku odkręcania. Czyli ten element ma, czyli ja sobie to narysuję w ten sposób. Narysuję taki prostokąt i zrzutuję ten zewnętrzny okrąg. I z rysunku, który mam, wiem, że odtąd do tej, o, tutaj styczne złapałem, dotąd jest 77 mm, czyli ten prostokąt i ten jeszcze fragmencik powinien nam wyciąć tutaj na 12 mm, co tutaj widać właśnie. Mamy. Pozostaje nam, proszę Państwa, do wykonania jeszcze tutaj ten otwór pod kątem 45 stopni, trzy otwory. Jak to zrobić? Czyli kolejny szkic na płaszczyźnie XY. Znowu włączę F7, żeby w środku sobie znaleźć element. Tu widzę, że mam zrzutowaną, że program mi może zrzutować tą linię. Jest to linia przecięcia, czyli to jest ta linia. I na tej linii po środku powinienem umieścić mój otwór. Oczywiście rysunek widać, proszę Państwa, on jest niedostatecznie skalibrowany, dlatego bazujemy teraz już na istniejącej geometrii, czyli ze środka tego elementu poprowadzę linię pod kątem prostym. No, można jeszcze użyć wiązania, ale to pewnie nie będzie konieczne już. O. Czyli mam taką linię. Ona jest na środku tego odcinka. Na tej linii mogę umieścić teraz płaszczyznę szkicu, płaszczyznę konstrukcyjnej, a na niej płaszczyznę szkicowania. I w środku tego elementu umieścić otwór 12 mm. To mi się niestety coś zrzutowało jeszcze. Aha, dobrze. Czyli mam narysowany 12 mm taki otwór.
Otwór, w zasadzie wyciągnięcie. Powiem, że to jest wycinanie. No i muszę tyle przejść, żeby tutaj zauważyć, że otwór jest całkowicie wycięty. Tak, żeby jeszcze nie naruszyć od spodu, ale jest chyba dobrze. I takich elementów jest 3. Oś obrotu podaję 3. OK. I proszę Państwa, możemy już uznać, że element mamy gotowy, wykonany. Pozostaje już tylko wykonanie dokumentacji płaskiej tego elementu, ewentualnie użycie go w zespole, prawda? Czyli w ten sposób można projektować detale, mając starą dokumentację 2D skanowaną czy jakąś inną. Proszę Państwa, to był jakiś łatwy przypadek, który w zasadzie pozwalał nam zbudowanie tego modelu z jednej płaszczyzny, czy z jednego fragmentu skanowanej dokumentacji. Natomiast możemy się pokusić o coś większego i mam tutaj taki projekt, który chciałem tylko pokazać, ponieważ on zajmuje znacznie więcej czasu. I proszę zobaczyć, wyłączę może widoczność krawędzi. Jest możliwe również stworzenie tego typu projektu, odwzorowanie tego typu zaworu, gdzie mamy trzy szkice, które w odpowiednich miejscach umieszczamy na naszym rysunku i na podstawie tych szkicy możemy konstruować tego typu zawór nawet dosyć skomplikowaną geometrię, która powstała przez wyciągnięcie po profilach. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia następnym razem.